Niestety wciąż mamy bardzo wielu rodziców, którzy nie pozwalają swoim dzieciom doświadczyć smutku, frustracji, złości, ale to jest bardzo ważne, żeby być szczęśliwym człowiekiem. Teoria dualizmu niestety nie stosowana w dzisiejszym rodzicielstwie. Dlaczego ja wiem, że ten patyk jest krótki? Ponieważ wiem, jak wygląda, mam świadomość tego, <clears throat> przepraszam, jak wygląda patyk długi. Dlaczego ja wiem, że tam jest ciemno? Ponieważ wiem, tak, no jak prezentuje się dzień. Znam ten kontrast. Dlaczego ja wiem, że ten klocek jest mały? Ponieważ mam świadomość tego, jak wygląda duży klocek. Tak samo u dzieci. Dziecko nie będzie tak naprawdę szczęśliwym człowiekiem, jeżeli nie doświadczy, co to jest kontrast do jeśli chodzi o te pozytywne emocje, o te wysokowibracyjne emocje typu radość, wdzięczność. Jeżeli dziecko nie doświadczy kontrastowych emocji, czyli smutek, frustracja, złość, no to jak ma tak naprawdę docenić emocje, uczucia typu radość? I naprawdę widzę to jako jeden z głównych powodów, dlaczego za chwilkę będziemy mieli dziś dzieci, a za chwilkę dorośli, będziemy mieli bardzo nieszczęśliwych dorosłych. Bo jako dziecko ten dorosły, no niestety rodzic zawsze ratował go przed trudnymi emocjami typu smutek, frustracja, złość. Więc może zamiast w momencie, kiedy dziecko płacze, zamiast mówić do dziecka coś w stylu, no nie płacz już, chodź, naprawię ci to, nie płacz, to nie powód do płaczu, no chodź, już nie płacz. Może zwrócimy się do dziecka i powiemy coś w stylu, widzę, że jesteś zły, czasami jesteśmy źli, siądę tutaj z tobą, lepiej jest przeżywać te emocje z kimś obok. W przypadku, gdy widzimy dziecko bardzo smutne, zamiast mówić coś w stylu, no proszę, masz tutaj batonika, nie smuć się już, no nie smuć się już. Możemy powiedzieć coś w stylu, hej kochanie, jestem, no jesteś smutny, widzę to, jestem, jestem, jestem obok.